Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gravel i kontynuujemy sobie serię, lecimy mistrzostwa kolejnego majstra, jakiegoś tu mamy, Ryan Carter. Wild Rush Masters. Okej. No, pooglądane, można w końcu jechać. To jest ciekawe. 330. Lancia Delta Integrale Evoluzione. Dużo koni, napęd na 4 kapcie. Jedziemy! A, to będzie 1 na 1, właśnie. O, myślę co. Kurczę, źle zasiadłem. <laughs> Miałem domyślnie pod nogą hamulec zamiast gazu i tak już coś czuję, że tak krzywo siedzę. Dobra, jakoś go tu wyprzedzimy zaraz. Pa. Pa. <laughs> Do tego się nie... Kurczę, no tu jest jakieś ograniczniki, mnie będzie cofać, jak skrócę trasę. I znowu jest pierwszy. No to dobrze. Jeszcze się powygłupiamy dzięki temu. Tych pachołków muszę pilnować chyba. Ojej, w niego celowałem, a on mi wyjechał. Nie trafiłem w Cartera. No, ale tak koziołkowo było piękne. Jakbym jeszcze tylko wtedy z trasy nie wypadł. Myślałem, że mogę i tak nie pilnowałem tego, a tutaj się okazuje, że nie. Gdzieś go tu jeszcze podetniemy. No, ale ja go po prostu wyprzedziłem. Nudy. Trzeba go puścić przodem. No jedź. Aj, on mnie podciął. Co on wyprzedzać nie umie? No wreszcie. Ja tu chcę się trochę powygłupiać. To nie ma tu tamto, że po prostu jedziemy na pierwszym miejscu.
W tym miejscu gdzieś. I znowu to samo. Zepsułem. Oj, teraz chyba przegiąłem. Będzie ciężko dogonić. No nic, koniec wygłupów. Bo nie chcę jechać tego drugi raz. A on mi dość mocno odjechał. I teraz, nie mogąc go zawadzić, ja nie wiem, jak ja mam go wyprzedzić. Ale będę próbował. Dobra, chyba się trochę zbliżyłem, mam jeszcze całe krążenie. Dobra, jestem już w miarę blisko, na tym mogę zakręcie co zawsze go pchnąć. Tylko sam, żebym nie wypadł. Dobra, minąłem ten pachołek nie z tej strony, ale nic się nie stało. To nie jest aż takie restrykcyjne, jak się obawiałem. Kurde, coś w ogóle trakcji nie mogłem złapać na tym zakręcie. Na tym łuku. Do zakrętu. Daleko takiemu czemuś. Ja już chyba go nie dogonię. Zostaje blokować. Bo jakimś cudem go po tych słowach dogoniłem. <laughs> Teraz, żeby mnie tylko nie wyprzedził. Ojejku, jak na farcie. Nie wiem, dlaczego ja tam go na prostej dogoniłem. 31, coś się odblokowało. U, ten Ford Focus fajny. A, będę miał go odblokowanego po tym. No nic, wracamy do tego.
No nie, nawet tu śnieg sypie. Ale jak kierownica lekko chodzi na śniegu. <laughs> Ale fajne. Ej, genialne. Podoba mi się to. Oj, za bardzo próbuję dohamowywać. Szkoda, że nie mam jakiegoś widoku na to, jak jeszcze działam na gazie. Bo zawsze to przy takich filmikach z wyścigów jest. To jest fajne, jak widać, kiedy ktoś dohamowuje i w ogóle. Ale mam jedną kamerkę i nie chce mi się kombinować z jakimś telefonem czy coś, żeby to nagrywać. Zwłaszcza, że ciężko by to było ustawić, bo spaghetti kabli wisi. Dobra, poszedł na prowadzenie, ale to nie na długo. Ej, ale fajnie fajny poślizg wszedł. Tak nie specjalnie, przypadkiem. Udało się podciąć odpowiednio hamulcem i później gwałtownym przygazowaniem. Taki poślizg boczny, bardzo przyjemny wszedł. Teraz troszkę za mocno. Ale też właśnie na takich śliskich trasach jest to, że trzeba bardzo uważać z tym gazem, bo da się troszeczkę za mocno, to zamiast jechać do przodu, to wyniesie na bok, bo się tylko pogłębi poślizg. Za mało wtedy napędzania, a za dużo uślizgiwania się. Na pewno to troszeczkę inaczej fachowo powinienem określić, ale ja nie jestem fachowcem. Ojejku, jak mnie wyprzedził po wewnętrznej. Zostawiłem za dużo miejsca. No, wewnętrznie trzeba pilnować. Bo jak nie ja, to bot przypilnuje. A, bo ja nie tego guzika łapię, jak chcę ręczny. Ups, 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 ups.
Muszę sobie chyba na łopatkę przestawić. Tak mam w innej gierce i to bardziej intuicyjnie się klika. A tu mam biegi na łopatce. No. Co to się stało? Byś mnie jakoś podciął? Dobra, już niewiele zostało. A jest... Bardzo niewiele brakuje, żeby mnie wyprzedził. On mi siedzi dosłownie na zderzaku. Gdzieś tylko pojadę trochę za szeroko i on mnie wyprzedzi. Lekko mnie wyniesie i po mnie. A to już ostatnie okrążenie. Tu nie ma miejsca na nadrabianie głupot. Dobra. Był tuż za mną, ale bot potrzebuje więcej miejsca, żeby wyprzedzać niż gracz. I tu jest przewaga ludzi nad botami. <laughs> Odblokowałem trasę. Dobra, ostatnia trasa. To samo autko. Ale już go doganiamy. Troszeczkę skupienia. I teraz go wypchnę, teraz go wypchnę, teraz go wypchnę. <laughs> Nie wiem, kogo to wypchnąłem, bo obydwaj wylecieliśmy. On już mi siedzi na ogonie. Kurde, nie dał się. A jakbym mocniej pociągnął, to bym sam wyleciał w te krzoki. No nic, będziemy jeszcze próbować. To jest pierwsze okrążenie. Jeszcze jest czas, żeby go jakoś widowiskowo wyprzedzić. Nie. <laughs> Drzewo go!
A on już mnie wyprzedza. Mało mu. On chce jeszcze raz. O kurde. Ale szybko odzyskał panowanie. Ale czy on się kurzy na czarno, czy mi się wydaje? Nie. Chyba to mi się wydaje. Tu nie ma. Chociaż jakieś zniszczenia są, coś tu kontrolki. Ale nie wiem, czy mam to włączone. Już kilka razy rąbnąłem i się nic nie stało. Tak, jest. Działa, mam na czerwono teraz silnik. Czyli go uszkodziłem. No właśnie. Poszedł. Co było w tej wodzie? Czy ja mam jeszcze jakiekolwiek szanse go dogonić? Czy ja go gdziekolwiek tu widzę? Coś tam widzę. Ślady widzę. Ale po nim to... O Jezu, on tam head daleko. To jest chyba już nie do ogarnięcia. Ej. Może mi te słuchawki nie spadły przy tym wygłupianiu się? No, on ma mocniejsze to auto. I widać na tej prostej pierwszej, że wtedy co ja zmieniam biegi, to on zyskuje prędkość. Nie jest lekko.
Dobra, kawałek prostej. Na końcu prostej można atakować, ale nie udało się nic mądrego tu zrobić. Ale tu go mogę wypchnąć w krzoki. No nie, on się od razu ustawił i pojechał. A żem go wypchnął. Sobie większą krzywdę zrobiłem niż jemu. A się chyba zaczął na czarno kurzyć. Więc powinien być słabszy, ale to nie wygląda. A tylko mi bardziej ekran zasłania. Chyba nie tak się przewraca. Co ja robię? Trzeba go z boku, a nie z tyłu, a nie przyspieszać. No ja już bym się obrócił 100 razy. No, ja się nie poddam. Gdzieś go wyrżnę w końcu. Albo siebie. Nie ma Kurczę, to on... Dobra, obróciłem go. <laughs> Na długo mi to nie da przewagi, ale na chwilę. Satysfakcję. Ej, a teraz to się długo zbierał z tego obrócenia się. Prędkość wytraciło mu dobrze, a ja miałem dobrą. Ale już mnie dogonił to. Jest takie ten. Za lekkie to auto jest na tą trasę. Strasznie dużo tracę trakcji na tych zakrętach. Walczę, żeby było się od czego odpychać, a on po prostu jedzie.
Ale tragicznie nie jest, nie siedzi mi na zderzaku centralnie, tylko tak trochę w oddali. Ale tylko się znajdę komara na kierownicy i automatycznie on mnie wyprzedza. Albo mi osa wpadnie od samochodu. <laughs> Trzeba się wczuwać. W takich trupikach to taki komar to naprawdę by mógł zdekoncentrować. Oho, i poszedł. Gdzie się pchasz? Bo dobroci nie, to trzeba mocniej. Ja mam wygrać. <laughs> To tylko gra, pamiętajcie. Przedstawione zachowania są na potrzeby dynamiki rozrywki, jaką daje wirtualna jazda w grze rozrywkowo-wyścigowej. Oho, nie trafiłem w rampę. A on już mnie dogania. Żeby zaraz nie było morału, że nie popłaca się nieczysto grać, bo się przegrywa. Karma zawsze sprawiedliwa. Czy tam oliwa, czy coś tam. Karma z oliwą tłusta. I pierwszy. <laughs> Ojejku, ażem się zmachał. No nic, będzie trzeba jeszcze pojechać jakiś wyścig, bo tu pewnie połowę z tego co ja tu ten to wytnę. Więc te 25 minut, które widzę na liczniku, to wcale nie jest 25 minut. Co my tu mamy dalej? Episode 6. Uuu, asfalcik. No ciekawa trasa. Jak chcę to pojechać? Czym tu jedziemy? 450 kucy. Ford RS 200. Bierzemy. No, typowy tor. Jak to ma przyspieszenie. Jak to się trzyma drogi. O. Ale fajnie płynnie tak kierownicą szarpie. Bo na... No właśnie, znaczy nie szarpie, tylko tak płynnie ciągnie. Bo tam to szarpało na tych offroadach.
A jest siłowanie się z kierownicą na takim czymś. Chociaż to jest jakiś błotka kawałek. Yeah, ale bajer. <laughs> Genialne. Cię z błota wjeżdża na asfalt, nagle tak zachwyca. Kierownica zaczyna ciągnąć w przeciwną stronę. Nie no, genialne wrażenia są z jazdy na kierownicy na tej trasie tym autkiem. A, ja jeszcze zły guzik klikałem do tego ręcznego. Ja mam go jeszcze gdzie indziej, jeszcze gorzej. No i <laughs> brakło drogi. Znowu brakło, ale już lepiej. To jest błocko. To tu. Ręczny fajnie pomaga w zakrętach, tak troszeczkę zwiększyć ten kąt. Nieco dociągnąć to auto, jak się do hamowania nie ogarnie. Dobra, już tylko trzech zostało. Nas. No i za mocno. Jak się obijam o wszystko. Taka łamaga. W pierwszym okrążeniu chyba mi lepiej szło. Oho, o, jak fajnie kierownica wróciła. Genialnie.
O, jakie ujęcie na koniec. A co to auto takie pogięte? Co to się stanęło? Ktoś tu zawadzał wszystko. To chyba Knitek. Dobra, jakoś teraz odblokowałem. 3 gwiazdki. Mamy 69 gwiazdek. I Last Frontier pojedziemy już sobie w kolejnym odcinku, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć.